W tym filmiku pokażemy Wam, jak działają lampki choinkowe L E D String Lights dostępne na AliExpress za około sześćdziesiąt złotych. Tymi lampkami możemy sterować na kilka sposobów, na przykład za pomocą aplikacji Tuya albo Google Home, a także poprzez sterowanie głosowe Alexa lub asystent Google. Dużą zaletą tych lampek choinkowych jest to, że działają bezpośrednio przez Wi-Fi i dlatego też nie jest potrzebna bramka, aby korzystać z ich smart funkcji. Jak widzimy, w aplikacji jest dostępna pełna paleta barw. Oprócz kolorów mamy dostępne też kilka animacji świetlnych. Działanie lampek możemy ustawić na konkretne dni tygodnia oraz godziny. Dostępny też jest tak zwany timer, co pozwala na ustawienie, ile czasu mają świecić się nasze światełka. Wybrany kolor też za pomocą suwaka możemy rozjaśniać lub przyciemniać. Jednak ta funkcja nie działa najlepiej, różnice mocy oświetlenia nie są zbyt widoczne. Teraz pokażemy poszczególne animacje świetlne, czyli tak zwane sceny.
Możemy głosowo zmieniać poszczególne kolory za pomocą Alexy lub asystenta Google. Nasze lampki w tym przypadku nazywają się Party. Alexa, turn party green.
Okay.
Alexa, turn party red.
Okay.
Alexa, turn party blue.
Okay.
Alexa, turn party green.
Okay.
OK Google, turn party red. OK Google, turn party blue. OK Google, turn party green. Światełkami L E D String Lights możemy zarządzać też poprzez aplikację Google Home. Tutaj ilość kolorów jest już bardziej ograniczona, ale i tak jest to wystarczająca liczba do ustawienia tego, co potrzebujemy.
Kolejną niezwykłą funkcją to reakcja lampek na muzykę oraz na słowa. Możemy ustawić daną animację lub jeden dany kolor, który będzie reagował natężeniem i kolorem na usłyszane dźwięki.
Alexa, Radio Kiss F M.
Kiss F M Berlin auf TuneIn.
Dziękujemy, że obejrzałeś nasz filmik. Pamiętaj o subskrypcji kanału, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmikach. W opisie znajdziesz też linki do naszego Facebooka, Instagrama, a na naszej stronie w w w kropka smart magic kropka p l cały czas umieszczamy coraz więcej ciekawostek i informacji na temat Smart Home.